Którą od dawna już parzę na naszą herbatę z Agą i w mojej filiżance, którą dostałam od mojej przyjaciółki Izy. Nie wiem, czy Iza dzisiaj będzie na live, więc jestem dzisiaj przygotowana, jak widzicie, <laughs> do powrotu wielkiego herbaty jogowej, która zmienia również swój, swoją nazwę. I uwaga, herbata jogowa od tego momentu nazywa się Herbata z Agą. Zapraszam Was dzisiaj na ten live. Na tym live chciałabym, chcę Wam opowiedzieć historię, która wydarzyła mi się kilkanaście lat temu, już można powiedzieć kilkanaście, kilka, tak, kilkanaście lat temu, a teraz powtórzyła się na Sycylii i myślę, że myślę, że tą historią przypomnę Wam również takie sytuacje z Waszego życia. Ale przede wszystkim zacznę od tego, że herbata z Agą wraca. <laughs> Wraca regularnie po dość długiej przerwie, gdzie potrzebowałam jakby odpocząć od tego, że co tydzień jest herbata i nasze spotkania. Teraz stwierdziłam, że zatęskniłam za tym, żeby być tutaj z Wami na żywo. Zatęskniłam nad piciem wspólnej herbaty i stwierdziłam, że będę kosztować różne herbaty w różnych moich naczyniach i filiżankach i porcelanie i mam nadzieję, że Wy również, także mam nadzieję, że już zaparzyłyście sobie, zaparzyliście, może są tam i panowie również herbatkę i jesteście gotowi na moją opowieść. Ta nowa edycja herbaty z Agą również jest w troszeczkę innej formie, bo chciałabym w każdej tej herbacie jak, zająć jakiś temat, opowiedzieć Wam coś, coś Wam dać do przemyślenia, taki mini, mini, mini webinar. Też te chcę, żeby te herbaty trwały, nie trwały tak długo, bo wiem, że większość z Was być może w tym momencie jest w pracy i macie ten moment właśnie, żeby napić się herbaty i posłuchać, więc będę starała się przyjść z waszymi, do, do Was z historiami yy, i z tym, żeby Was zainspirować, ale też, żeby Wam nie zajmować tyle czasu. Przede wszystkim mm, herbata z Agą wraca i prawdopodobnie większość z nich będzie w środy. Tak planuję środy i piątki, jeszcze cały czas między środą a piątką, także będę na pewno Wam dawała znać. W tym momencie środy wygrały naszą <laughs> ankietę i, i są środy, a potem zobaczymy, może czasem herbata z Agą pojawi się również w piątki. Także bądźcie na bieżąco, bo będę na pewno dawała znać. Historia. Historia, którą chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, tak wydarzyła się w dwa tysiące jedenastym roku. dwa tysiące jedenasty rok, był to luty. Ja pamiętam, że po długich miesiącach, można tak powiedzieć, bo takie odczuwałam wtedy, bycia w niskiej temperaturze, w zimnie, w Skandynawii ze śniegiem. I pamiętam, że właśnie tego roku miałeś, mieliśmy śnieg, który po prostu leżał, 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 nie topniał.
Ja zapragnęłam po prostu pojechać gdzieś do jakiegoś miejsca, gdzie będzie cieplutko, gdzie wygrzeje moje ciało i gdzie zupełnie zmienię otoczenie. Wtedy mój synek miał pięć lat i pięć sześć lat i pamiętam, że postanowiłam zrobić takie wakacje spontaniczne, a że wtedy też moje finanse nie, jakby moje finanse były na tyle, nie wiem powiedzieć, i wysokie, i niskie, że nie mogłam sobie jakby zaplanować wszystkiego, co zamarzę, tylko po prostu patrzyłam na różne oferty <laughs> wakacji, które były wtedy możliwe dla mnie. I u nas w Danii jest taka możliwość, że można skorzystać z takich ofert typu, to się nazywa Unspecified Reise, czyli takie niespecyfi-, nies-, nieokreślone podróże. Co jest zresztą też fajne, bo czasem to może nas motywować do tego, wow, zobaczymy, co tam się, co tam, co tam znajdziemy. I nie dość, że one są nieokreślone, znaczy się w tym sensie, że się klika, wiecie, typu last minute, że patrzysz na stronę, co jest odpowiedzi. I to było jakby określone jaki kraj, także ja mogłam sobie wybrać gdzie, ale były też nie, nie do wyboru było wszystko. Więc ja wtedy spojrzałam na tą listę i znalazłam wakacje na Cape Verde, czyli to jest chyba po polsku Zielony Przylądek, tak mi się wydaje. Dajcie mi znać w komentarzu. Cape Verde się po angielsku i po duńsku na pewno nazywa. I fajnie brzmi, super brzmi. Ja sobie od razu wyobraziłam, sprawdziłam, jaka tam jest temperatura. Okazuje się, że tam jest cieplutko w ogóle, bo to leży, to jest malutka wysepka niedaleko Afryki. Ona należy, ona już ma swoją, ona nie, chyba należy kontynentowo do Afryki, ale jakby ma swoją, jest, jest, nie należy do żadnego innego kraju, chociaż kiedyś w dawnych czasach należała do Portugalii. Natomiast jest bardziej afrykańska. No dobra, lecimy na to Cape Verde. Wyobraziłam sobie też, jaki bym chciała być w hotelu, ale właśnie te Unspecified Reise, czyli ta podróż niespre-, nie, nie, nieokreślona, polegała na tym, że ja do końca nie wiedziałam, w jakim hotelu zamieszkamy i na tym polegała ta cała niespodzianka i na tym też polegała ta oferta, że ta cena była niższa i prawdopodobnie biuro podróży korzysta wtedy z takiej sytuacji, że w zależności, gdzie mają pewnie jakieś, ktoś coś z czegoś zrezygnuje i wtedy można znaleźć taniej i pewnie tam ci goście, którzy bukują właśnie taką podróż jak ja, dostają miejsce. A ja kiedyś wcześniej już skorzystałam z takiej oferty, pamiętam na Majorkę i mi się trafił cudowny hotel z widokiem na morze i pamiętam, że byłam niesamowicie zadowolona, więc teraz taką samą jakby z takim obrazem tego, co mi się wydarzyło wtedy na tych wakacjach, kiedy też skorzystałam z tej, z tej możliwości, również teraz oczekuję ten hotel, który będzie z widokiem na morze, przepiękny i tak dalej.
No i lecimy. Jesteśmy już na tym Cape Verde, wsiadamy w taki busik i to wygląda tak, że ten bus zbiera wszystkich z tego czartera, z tego samolotu i rozwozi po, po kolei, po kolei po tych hotelach. Oczywiście większość gości wie, do jakiego hotelu trafi. Ja nie wiem. Z moim synem czekamy zniecierpliwieni. Ciekawe, jaki to będzie hotel. I dojeżdżamy. I to jest pierwszy hotel. Ja tak patrzę na ten hotel i mówię, nie, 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 nie. Please, please, please. Mam nadzieję, że to jest nie ten hotel. Nie, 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 nie. I nagle słyszę, Agnieszka Bera. Wzięłam wdech i wydech, wow, to jest nasz hotel. I ten hotel w ogóle nie przypominał moich, mojego hotelu marzeń, który sobie wymarzyłam na tą podróż. Po prostu malutki, w ogóle nie przypominający nic z moich wyobrażeń wakacyjnych, ale to nie było, to nie, to nie było wystarczające do mojego takiego rozczarowania. Do tego znajduje się w miejscu, gdzie obok jest budowa, na której buduje się coś, zupełnie bez widoku nad morze, gdzieś w ogóle na ulicy, gdzieś w ogóle oddalone. No nic, wysiadamy, idziemy do pokoju, idziemy do tej recepcji, dostajemy nasz pokój, wchodzimy do pokoju i następne po prostu moje zdziwienie, rozczarowanie, jak widzę ten pokój. I tylko pamiętam, że tak spojrzałam i mówiłam, nie, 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 to, to, to nie może być prawda, po prostu to nie, takiego ja tutaj nie z takiego miejsca w ogóle. Jak... I pamiętam taki brąz, który królował w tym pokoju. <laughs> Teraz brąz jest bardzo modny, ale wtedy wszystko było brązowe. Taki dziwny zapach w ogóle, jak mi się wydawało jakoś. Ale już w ogóle miałam takie nastawienie, że wszystko mnie już denerwowało. I pamiętam tylko mojego syna, który on skoczył z radości, bo w ogóle on nie był w takiej wibracji jak ja. Mówił, mama, mama, zupełnie tu jest super, po prostu taka Afryka. A ja tak sobie myślę, no właśnie taka Afryka. W każdym razie tam była taka szafa, która nie była zamykana i takie, wiecie, pamiętacie, jak kiedyś u nas były między drzwiami takie słomki wisiały, nie wiem, przynajmniej w moim pokoleniu jeszcze było, że niektórzy nie mieli drzwi, tylko się przechodziło i takie wisiały, nie wiem jak to nazwać, zamiast drzwi, to tak właśnie była ta szafa i mój syn taki, on tak wziął ręce, tak o tą, te słomki rozłożył, mówi, mamo, to prawdziwie jak w Afryce. I ja sobie myślę, no tak, prawdziwie jak w Afryce, ale uśmiechnęłam się do niego, a w głowie mówię, nie ma w ogóle możliwości, żebyśmy my tutaj spędzili nasze wakacje. Więc położyliśmy wszystkie bagaże, ale jemu tego nie powiedziałam. Rozłożyliśmy nasze bagaże i stwierdziłam, że w takim razie wychodzimy na spacer. Idziemy na spacer. Mój syn cały zadowolony, szczęśliwy, skacze z radości, że jest tam w tej Afryce.
A ja w mojej głowie myślę, co tu zrobić, co tu zrobić, musimy znaleźć inne miejsce. No i tak chodząc na ten spacer, doszliśmy do właśnie miejsca, gdzie były te wszystkie hotele, gdzie znajdowała się plaża, morze i widziałam te hotele, no i oczywiście do pierwszego, pamiętam, zajrzeliśmy, zapytałam się, tam nie było w ogóle możliwości, żeby dostać pokój. Następny hotel, okazuje się, że jest pokój, ale oczywiście moje drogi, bardzo drogi na ten moment wtedy dla mnie to było jakby no niemożliwe, żeby zamieszkać tam. Poza tym cały czas miałam też, no kurczę, no już zapłaciłam za te wakacje, teraz mam zapłacić na następne, a tak jak mówię, wtedy yy, naprawdę dla mnie to był już duży wydatek, te wakacje, które już, które już opłaciłam. I tak z hotelu do hotelu chyba dwa, trzy i po, w trzecim już wiedziałam, że jednak to nie jest opcja, jednak ja z tego nie skorzystam. Poszliśmy, pamiętam, jeszcze coś zjeść i tak wszystko miałam raczej na nie. I nawet tej restauracji, tak nic mi się tam nie podobało. No i wracamy do tego hotelu, bo to już, wiecie, to jest ten dzień, kiedy przylecieliśmy, że to było dosyć późno. I pamiętam to jak dziś, że położyliśmy się, mój syn już zasypiał, a ja tak siedzę i sobie myślę tak, to jest ten moment, kiedy ja muszę zdecydować. Ja muszę zdecydować, że te wakacje ja sobie popsuję tym, że nie lubię tego hotelu i że jestem rozczarowana wszystkim, co tu się zadziało. Czy ja po prostu podejmę w tym momencie decyzję, że to są wakacje moich marzeń i ja zmieniam nastawienie kompletne. No i w tym momencie wybrałam tą drugą opcję. Na całe szczęście. Stwierdziłam, że ja od tego momentu zaczynam uwielbiać i kochać te wakacje. Położyłam się, zasnęłam. I słuchajcie, jak się obudziłam rano, słońce świeciło. Owszem, spojrzałam przez te okno i zobaczyłam za oknem znowuż tą budowę, ale nawet pomyślałam sobie, wow, okej, no to jak ja mogę na to spojrzeć inaczej? No przynajmniej widzę, jak się dzieje prawdziwe, realne życie na Cape Verde, a nie takie turystyczne. Okej. Schodzimy na dół, a tam się okazuje, że w recepcji, bo dzień wcześniej jak przylecieliśmy, to było jakieś chyba zastępstwo, a w recepcji jest właścicielka tego hotelu, Włoszka. A ja bardzo wtedy już, już oczywiście zafascynowana Włochami, zresztą mieszkałam we Włoszech, mój syn jest półwłochem, znam bardzo dobrze język włoski, więc od razu mi się to zrobiło takie familijne, rodzinne, ja zaczęłam z nią rozmawiać, ona mi zaczęła opowiadać wszystko. I jakoś tak patrzę na ten hotel i mówię, wygląda inaczej. <laughs> Okazuje się za chwilę, że schodzą inni goście i ci inni goście są również z, ze Skandynawii, pamiętam z Finlandii i z innych miejsc. I ci goście wyglądają normalnie, bo w moich wyobrażeniach wszystko było, że tam jest tak beznadziejne, że to nie w ogóle nie ma żadnych gości. I słuchajcie, ja nie wiem, ale ja nagle, tak jakby ktoś pstryknął palcem i nagle wszystko zaczęło wyglądać inaczej.
No i morał jest taki, może nawet jeszcze nie morał, ale już od razu tego dnia wszystko zaczęło mi się podobać. Do tego stopnia, że ten hotel ja pokochałam. W tym hotelu my poznaliśmy przyjaciół, spędzaliśmy wieczorem cza-, czas na graniu w karty z innymi ludźmi. Pamiętam, mój synek tam malował, rysował. Zrobiliśmy niesamowitą przyjaźń z tą właścicielką tego hotelu. Do tej pory ja z nią utrzymuję kontakt. I dla mnie było to oczywiste, że tylko i wyłącznie stan mojego, moje nastawienie i decyzja, jak ja chcę widzieć te wakacje, wszystko zmieni. Teraz, dokładnie ty-, ty-, tydzień temu byłam na Sycylii i bardzo podobna sytuacja. <laughs> Co prawda, tym razem miałam już, y, zaplanowane wakacje, miałam już też ym, wybrany hotel, bardzo przebrany, że tak powiem, doradzony przez osoby mi bliskie. I, ale moje wyobrażenie nadal, jak zwykle, jest jakieś, a nie inne na temat wakacji. Moim takim wyobrażeniem na tych wakacji było to, że razem z moim mężem przylatujemy, jest Sycylia, sprawdzam pogodę, jest pięknie, słonecznie, plaża, mamy znów hotel z widokiem nad morze, chociaż ja wiedziałam, że akurat nie mamy tego pokoju, bo dostaliśmy pokój nie z widokiem na morze, ale ja już jakby to wiedziałam, zaakceptowałam, więc wszystko to znowuż takie, wiecie, w mojej wizualizacji jest przepiękne, sycylijskie, ja kocham Włochy, chociaż na Sycylii jest pierwszy raz, ale taka nastawiona na to wszystko bardzo pozytywnie. I co się okazuje? Przylatujemy, owszem, yy, pięknie, słoneczko świeci, przyjeżdżamy do hotelu i nagle zleje deszcz. Ja zresztą nawet na story udostępniłam, nie wiem, dla tych z Was, którzy jesteście ze mną na Instagramie, udostępniłam ten widok deszczu. I wiecie, i tak, i nagle znowuż tak rozglądam się, widzę ten hotel, widzę ten deszcz. Wyszliśmy, wyszliśmy z moim mężem coś zjeść i tak naprawdę w ogóle nie przygotowana na deszcz, bo pamiętam jeszcze dzień wcześniej mój mąż mówi, weźmy jakąś kurtkę przeciwdeszczową. Ja mówię, jak przeciwdeszczową do Włoch? Ja w ogóle nie będę brała kurtki przeciwdeszczowej. Więc nie mamy nic, w recepcji nie ma parasoli, bo pytam się, czy jest jakiś parasol. Oni nie mają parasoli, nie było. Ktoś już je wyczerpał. I tak idziemy, mokniemy, co prawda na szczęście nie jest zimno, ale wiecie, mokniemy, ale wszystko takie jakieś... Ja sobie myślę, no nie, to jest ta podobna sytuacja. I znowuż mam takie nastawienie, to będą najgorsze wakacje mojego życia.
Wracamy do hotelu, ale na szczęście dzięki temu, że doświadczyłam tej historii na Cape Verde, przypominam sobie, mówię, aha, dobra, dobra, zatrzymuję, klatka stop. Wiecie, to dzięki temu, że ja tego doświadczyłam wcześniej, to teraz umiałam to dużo szybciej zaaplikować. Więc od razu była aplikacja, koniec, tak nie może być, ja teraz patrzę znów na te wakacje inaczej. I w tym momencie już był wieczór, więc z moim mężem sobie tak siedzimy, już leżymy i ja mówię do niego, wiesz co, poszukajmy jakiś fajny film na temat Sycylii, w ogóle poszukajmy jakiś film, y, jakąś historię o Sycylii. I od razu mi się przypomina y, film, o którym mi moi, moi przyjaciele opowiadali, książka właśnie o takiej rodzinie, saga rodu Flores. No więc znajdujemy ten film Leoni di Sicilia, czyli Lwy Sycylii i zaczynamy oglądać. I tak sobie myślę, nieważne, że pada i nawet jeżeli miałoby padać cały czas, my mamy Lwy Sycylii. Zaczęliśmy oglądać ten film, on nas tak zauroczył, tak się w niego wciągnęliśmy, że my tego wieczoru obejrzeliśmy chyba trzy odcinki, już do późna, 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 późna. I ja w ogóle zupełnie inaczej do tego podeszłam, ale to, co się, co było inne, to było to, że ja już znałam jakby sposób, jak sobie z tym poradzić. No i jak możecie się domyśleć, następnego ranka, jak się obudziliśmy, było przepięknie, słońce, pojechaliśmy na wycieczkę i wszystkie moje wyobrażenia na temat wakacji mojej na Sycylii się sprawdziły, więc w ogóle zero deszczu, chociaż nawet w prognozach potem jak spojrzałam, to był ten deszcz, ale on w ogóle się nam nie zdarzał. My do, do tej, do, mimo wszystko wieczorami oglądaliśmy ten serial, bo y, dzięki temu też mieliśmy jakby destynację, co zwiedzać, bo w tym serialu pojawiały się różne miejsca w tej Sycylii, więc my tam jeździliśmy w te miejsca, żeby te miejsca zobaczyć. No powiem Wam, że to było coś niesamowitego i myślę, że gdyby nie ten deszcz, który spadł w ten pierwszy dzień, to w ogóle bym nie pomyślała o tym, żeby poszukać serialu, bo jakoś nigdy nie, nie mam takiego, jakby nie miałam nigdy takiego przyzwyczajenia, żeby na wakacjach oglądać filmy. Ale gdyby nie ten deszcz, to bym nie trafiła na ten serial. Gdyby nie trafiła na ten serial, na ten film, nie trafiłabym na te wszystkie przepiękne miejsca, bo my w ogóle zrezygnowaliśmy na tej Sycylii ze zwiedzania takich typowo turystycznych miejsc, natomiast podążaliśmy za tymi miejscami z tego filmu i odkryliśmy bardzo dużo ciekawych, w ogóle nie, nieznanych turystycznie miejsc. No i naprawdę ja znowuż potwierdziłam sobie, że wszystko dzieje się na moją korzyść, że ten spadający deszcz, że ta historia na Cape Verde i pewnie wiele, wiele sytuacji, które nam się dzieją, które na pierwszy rzut oka wydają się naszym wielkim rozczarowaniem, bo mamy zupełnie inne oczekiwania i zupełnie inaczej sobie wyobrażamy, one tak naprawdę dzieją się, żeby nam coś innego pokazać. Więc powiem Wam, że to było tak niesamowite i zabieram to ze sobą i, I mam nadzieję, że takie sytuacje, nawet jeżeli nie będą mi się zdarzały znów, to znów będę mogła z nich wyciągnąć złoto, bo tak naprawdę z wszystkiego tak można wyciągnąć złoto. Jestem ciekawa, czy też Wam się kiedykolwiek <laughs> zdarzyły takie, takie sytuacje, takie historie wakacyjne. Ale a propos jeszcze Sycylii, to też powiem Wam, że dla mnie te wakacje na Sycylii właśnie dzięki temu, że miałam ten moment przemyślenia wszystkiego, że miałam ten moment pozwolenia sobie odczuć właśnie ten trochę takie rozczarowanie, a potem zachwyt tą Sycylią, ale też przede wszystkim właśnie dzięki temu, że postanowiliśmy spędzać każdy dzień tam bez planu, znaczy plan był tylko taki właśnie, który się pojawiał w tym filmie, a na drugi dzień destynacja, jedziemy tam, ale to było takie bardziej chodzenie po tych miejscach, obserwowanie, krążenie, były nawet takie miejsca, słuchajcie, gdzie my, nie było nikogo, po prostu my na przykład byliśmy na plaży, taki był rezerwat, plaża, gdzie nie było żywej duszy, my po prostu w pewnym momencie jakiś taki starszy pan tam się pojawił, na koniec jakaś para też, ale tak to nie było nikogo. I my tak sobie chodziliśmy, chodziliśmy i, i mieliśmy naprawdę czas na to, żeby nie robić nic. I dzięki temu powiem Wam, że wracając z tych wakacji, ja miałam taki, ja się tak nasyciłam tymi wakacjami, tym czasem wolnym, tym nierobieniem nic, że jak wylądowałam w Kopenhadze, jak się domyślacie, zachmurzonym niebem, <laughs> zupełnie innym niż na Sycylii. Nawet w deszczu ta Sycylia wyglądała mimo wszystko rozjaśniona była bardziej. Mimo że padał deszcz, mimo że było chłodniej, ja się tak cieszyłam, że wróciłam do domu, ja się tak cieszyłam, że wróciłam do swoich codziennych obowiązków i stwierdziłam, że takie wakacje to są po prostu najlepsze wakacje, więc planuję sobie teraz, kiedy będę robiła następne wakacje, to przede wszystkim właśnie nie mieć żadnych oczekiwań, nie mieć żadnych planów i po prostu zobaczyć, co się zadzieje i brać wszystko, co ja z tego mogę wyciągnąć, jakie złoto mogę z tego wynieść. I tak naprawdę te wakacje, mogłabym powiedzieć, tak jak sobie założyłam, były jednym z najlepszych wakacji, które doświadczyłam, tak zresztą jak te na Cape Verde wtedy z moim synkiem, który był taki malutki, a mieliśmy taki czas, że do tej pory pamiętam te wszystkie sytuacje. Tutaj Marianna widzę, że napisała, że miałaś dokładnie taką samą sytuację rok temu w Egipcie. No właśnie, bardzo często nam się takie sytuacje zdarzają i teraz prawdopodobnie w związku z tym, jak my podejdziemy, jaką decyzję podejmiemy w tym momencie, tak się te wakacje potoczą, bo gdybym ja już założyła, że to będzie najgorszy w ogóle czas, pewnie bym tak cały czas się czuła i czekała do końca tych <laughs> wakacji, żeby, bo, bo coś tam mi się nie podoba. A zobaczcie, ile razy też jest tak, że my naprawdę gdzieś tam wybieramy się i mam, jest przepięknie, ale mimo wszystko mamy inne oczekiwania. I tutaj jest oczywiście przykład wakacji, ale te wakacje są przykładem w naszym życiu, tak? To, się, co się dzieje każdego dnia w naszym życiu. Także ta historia niesamowicie dała mi do myślenia, że, że naprawdę warto żyć, przede wszystkim mieć taką otwartość na to, co się dzieje, intencjonalność też taką, ale jakby mieć być może intencję, ale otwartą intencję i zbierać z tego, co się nam zadziewa, właśnie różne korzyści i wyciągać złoto <laughs> z tego. Więc słuchajcie, tym samym, tą historią chciałam Was zainspirować do takiego, do kontemplacji właśnie, jakie, jak Ty czasem podchodzisz do swojego, do swoich takich sytuacji, które być może wydają się rozczarowaniem, na przykład też w relacjach z ludźmi, w pracy, no tutaj wakacje, ale w różnych, w różnych sytuacjach, jak my wtedy zdecydujemy. I to jest też bardzo, bardzo o tym, z czym pracuję ostatnio, czyli z tym, że to ja decyduję, jakie chcę mieć życie. I kompletnie jakby oddzielam się od tego, że jestem ofiarą, że dookoła mnie dzieją się rzeczy i ja zwalam wszystko na to, co się dzieje dookoła, jak ja się będę w tym momencie czuła, tak? Czyli nieważne, co się dzieje za oknem, nieważne, co się dzieje z, wokół moich bliskich. Oczywiście to zawsze ma na mnie wpływ, to ma na mnie wpływ, ale ja też mogę zdecydować, jak ja do tego się wstawiam, jak, jak ja na to spojrzę, jak na to przede wszystkim zareaguję. I tutaj w jodze kundalini, <laughs> w jodze kundalini bardzo dużo mówi się o tym, że, że w naszym życiu ważne jest to, abyśmy, i mówi, pamiętam, że taki jest cytat nawet, nawet jest taka kryja w jodze kundalini, która mówi act to not react. Czyli ważne jest to, że na wszystko, co się dzieje w naszym życiu, żebyśmy podejmowali decyzję świadomo, jak my, jak my na to zareagujemy, czyli jakby reagujemy na to, ale nie z, nie z pozycji takiej, bo tak mi się przytrafiło i nie mam innego wyjścia, tylko ja decyduję, jak ja reaguję. Czyli tutaj jakby akt to jest, że akt, a react, react to jest, to można by tak to zinterpretować, że to jest działanie, a działanie wynika z tego, że ty podejmujesz decyzję. Natomiast sama reakcja to jest tak jakby automatyczna. Pada deszcz, no to trzeba mieć zły humor. Świeci słońce, no to trzeba się cieszyć, tak? A, i to jest reakcja. A akcja to jest taka, że niezależnie co się dzieje, to ja decyduję, jak na to reaguję. Więc do tego, do tego chciałam Was namówić, <laughs> zainspirować tym dzisiejszym live'em. Act to not react i naprawdę tak spojrzeć na swoje życie. Także zostawiam Was do pokontemplowania, jak to Ty czujesz, jak rozumiesz. Możecie zostawić mi w komentarzu Tutaj, jak już poczujecie, jak to z Tobą rezonuje, jakie masz takie sytuacje i czy coś Ci dało to do myślenia. Kochani, herbata z Agą, tak jak wspomniałam na samym początku, odbywać się będzie w środę o jedenastej jedenaście. Być może czasem przejdzie to na piątki, ale raczej środę jedenasta jedenaście, także zapiszcie sobie już mentalnie w Waszym kalendarzu. Oczywiście daję znać na story dzień wcześniej, czy herbata się odbędzie. I już zapowiadam, że w przyszłym tygodniu mamy gościa specjalnego, Kaja z numerologii, która będzie gościem też tutaj na mojej herbacie jogowej. Porozmawiamy też na ciekawe tematy, zawsze z Kają rozmawiamy na ciekawe tematy, także zapraszam Was. Przyszły tydzień, środa jedenasta jedenaście. I przy okazji jeszcze daję znać, że oprócz tego konta, które jest na moim Instagramie, AgaBera Yoga, bo tutaj większość z Was jest w tym momencie ze mną na Instagramie, to też jest moje drugie konto, które jest tylko i specyficznie dedykowane Satnam Klubowi. Satnam Klub ma swoje konto na Instagramie i cały czas zbieramy publiczność na to konto, dlatego że jak będziemy mieć tysiąc obserwujących, to będę mogła w końcu rozpocząć tam praktyki na żywo, te, które też już bardzo czekam, więc koniecznie, jeżeli jeszcze nie jesteś na tym koncie Satnam Klubu, to dołącz. Znajdziesz nas po prostu wpisując Satnam Klub i to jest oczywiście konto na Instagramie. Widzę, że też jesteście tutaj licznie na i YouTubie, i na Facebooku, także wszystkich Was bardzo, bardzo pozdrawiam. <laughs> Super. Widzę też komentarze na, na YouTubie, widzę osoby, jest Paweł, super, cudownie. I też osoby, które już znam od dawna, bardzo się cieszę. Kochani moi, dziękuję Wam za dziś. Mam nadzieję, że cieszycie się na powrót herbaty z Agą. Tutaj jeszcze czytam Joanna, nastawienie ma wielkie znaczenie. Miałam takie przeżycie w Krecie, dwa razy w tym samym miejscu, wakacje życia, a y, po dwóch latach wakacje do bani w tym samym miejscu, złe nastawienie. Mam nadzieję, że Joanna, wtedy też udało Ci się zmienić to nastawienie, a jeżeli nie, to możesz teraz na to spojrzeć inaczej, bo być może też, nawet czasami po fakcie możemy wyciągnąć coś z tej sytuacji i spojrzeć na nią inaczej. Tak mi się wydaje, że to jest na sto procent możliwe. Kochani, ja dopijam moją herbatkę. Dla Was inspiracja na przyszłą herbatę jogową. Przygotujcie sobie przepyszną herbatę, dajcie znać, jaka to będzie. Widzimy się w środę o jedenastej jedenaście z Kają. Porozmawiamy. Myślę, że też na tematy takie y, zmiany swojego życia, jak my możemy decydować o tym, jak żyjemy, bo tak się umawiałyśmy, że coś takiego będzie ciekawego. Także kochani, do zobaczenia, buziaki, pa pa. <laughs> Pa.